Czy kiedykolwiek stałeś pod drzewem tak ogromnym, że całkowicie cię zasłania? A czy widziałeś kiedyś drzewo tak ogromne, że 30 ludzi nie mogło objąć jego pnia? Tak szerokie jest to drzewo, to coś, czego nigdy wcześniej nie widziałeś. W tym odcinku WonderFacts odkrywamy największe drzewa na naszej planecie. Numer 10. Drzewo Genesis. To drzewo jest siódmym największym na świecie, a jego pień ma 26 metrów szerokości. Wyobraź sobie, skoro pień jest tak gruby, jak wysokie może być to drzewo? Drzewo Genesis rośnie na górze Homegrove we wschodniej Kalifornii. Zostało odkryte w 1985 roku przez Weddell Flinta i Michaela. W tym czasie, gdy mierzono jego wysokość, wynosił 257,5 stopy lub 78,49 metra. Następnie w 2013 roku drzewo zostało ponownie zmierzone, a jego wysokość wzrosła do 282,8 stóp. Więc przyjaciele, pomyślcie o tym, jeśli urósł tylko 25,3 stopy w 36 lat, ile lat myślicie, że może mieć to drzewo? Kiedy badacze go studiowali, ujawnili, że to drzewo mogło tu stać od tysięcy lat. Numer 9. Drzewo prezydenta. To drzewo stoi w Parku Narodowym Sekwoi w Stanach Zjednoczonych, a jego podstawa ma aż 28,4 metra szerokości. Patrząc na nie, czy potrafisz zgadnąć, ile lat może mieć to drzewo? Ono ma 3200 lat. Drzewo prezydent ma wysokość 247 stóp, około 75,3 metrów. Został nazwany w 1923 roku na cześć prezydenta Warrena G. Hardinga. Dlatego jest znane jako drzewo prezydenta. To drzewo jest tak ogromne, że widać to już na zdjęciach. Każdy stojący pod nim wygląda na malutkiego, a nawet ktoś wspinający się znika na tle jego ogromnej wysokości. Numer 8. Drzewo Roberta E. Lee. Aby zobaczyć drzewo Roberta E. Lee, trzeba odwiedzić Park Narodowy Kings Canyon w Kalifornii. Zostało nazwane na cześć Roberta E. Lee w 1875 roku. Było kilka prób zmiany nazwy, ale ostatecznie nazwa drzewo Roberta E. Lee utrzymała się. Jego pień ma 26,9 metra szerokości, a wysokość wynosi 250,7 stóp, czyli 76,4 metra. To drzewo Roberta E. Lee ma teraz 2436 lat. To drugie co do wielkości drzewo w Parku Narodowym Kings Canyon i zajmuje miejsce jako 11. największe drzewo na świecie. Numer 7. Drzewo Franklin. To ogromne drzewo zostało nazwane na cześć Benjamina Franklina. Znajdziesz je w Parku Narodowym Sekwoi w USA. Wznosi się na 224 stopy, czyli 68,3 metra, a pień rozciąga się na 28,9 metra. Silna burza kiedyś złamała wierzchołek tego drzewa. W rezultacie wysokość drzewa została zmniejszona i od dołu nie wygląda jak zwykłe drzewo. Od podstawy wydaje się czarne w kolorze. To dlatego, że pożar lasu przypalił dolną część drzewa. Teraz podstawa tego drzewa wygląda na przypaloną i zwęgloną.
Numer 6. Drzewo Lincolna. To drzewo jest tak grube u podstawy, że każdy stojący obok wygląda na malutkiego w porównaniu z jego wysokością i szerokością. Jego podstawa ma 30,1 metra szerokości, a wysokość wynosi 250,1 stopy, czyli 80 metrów. Drzewo Lincolna ma tysiące lat. Nawet po wielu burzach, deszczach i pożarach lasu przez lata, nadal stoi silne. A kiedy drzewo rośnie tak wysoko i tak szeroko, jego korzenie stają się również niesamowicie silne. Numer 5. Drzewo Króla Artura. To drzewo pierwotnie nosiło nazwę drzewo kalifornijskie, ale później przemianowano je na drzewo Króla Artura. Łowca zobaczył je po raz pierwszy w 1978 roku. Kiedy zmierzono je w 1985 roku, drzewo miało wysokość 270,3 stóp, czyli 80,4 metry. To, co wyróżnia to drzewo, to szeroka podstawa i pod nią znajduje się naturalnie ukształtowana jaskinia. Można w nim wygodnie usiąść i wciąż rośnie wraz z upływem czasu. Numer 4. Drzewo Stagg. Kiedyś nazywano je drzewem Day. W 1960 roku drzewo zostało przemianowane na cześć Amosa Elanzo Stagga, trenera futbolu z Uniwersytetu Chicagowskiego. Badania później potwierdziły, że drzewo ma 3000 lat. A to odkryto, ponieważ drzewo jest puste w środku. W 1983 roku wspinacze odkryli, że było puste nie tylko u podstawy, ale także wyżej. To drzewo ma wysokość 243 stopy, czyli 74,1 metra, a u podstawy rozciąga się na 33,3 metra. Numer 3. Drzewo Boole. W roku 1895 drzewo to nazwano na cześć Franklina A. Buella. W 1931 roku uznano je za największe drzewo na świecie. Jego wysokość wynosi 208,8 stóp, czyli 81,9 metrów, a szerokość u podstawy wynosi 34,4 metry. Patrząc na korzenie, nigdy nie zgadniesz jego prawdziwego wieku. To po prostu nie wygląda jak drzewo mające tysiące lat. Ale wierzcie lub nie, dzisiaj ma 2131 lat. Zostało odkryte w 1895 roku, a później nazwano je na cześć Franklina A. Buella. Numer 2. Drzewo generała Granta. Znajdujące się w kalifornijskim Parku Narodowym Kings Canyon drzewo General Grant jest drugim co do wielkości drzewem na ziemi. Ludzie uważali, że ma ponad 2000 lat, patrząc tylko na nie. Badania wykazały jednak, że jego faktyczny wiek to tylko 1671 lat. Teraz możesz się zastanawiać, jeśli nie jest najstarsze, jak to możliwe, że jest jednym z największych. Powód jest prosty. Drzewo rośnie w miejscu z dużą ilością słońca i wody. Drzewa, które mają oba te czynniki, rosną znacznie szybciej niż inne.
I pamiętaj, że największe drzewo nie zawsze jest najstarsze. Wzrost w dużej mierze zależy od środowiska. Jeśli lokalizacja zapewnia wystarczającą ilość wody i światła słonecznego, drzewa mogą rosnąć szybko. Drzewo General Grant jest tak masywne u podstawy, że nawet 20 osób stojących w kółku wokół niego nie może całkowicie objęć pnia. Numer 1. Drzewo General Sherman. To olbrzymie drzewo znajduje się również w Parku Narodowym Sequoi w Kalifornii. Spośród wszystkich ogromnych drzew, o których mówiliśmy, 7 znajduje się w Parkach Narodowych Kalifornii. Te drzewa rosną także w regionach górskich, ale większość ludzi nie może dotrzeć do tych odległych miejsc. Dlatego Park Narodowy Sequoi daje odwiedzającym szansę zobaczenia ich z bliska. Drzewo General Sherman jest największym drzewem na świecie pod względem objętości. Jego wiek szacuje się na od 2300 do 2700 lat. Drzewo ma wysokość 274,9 stóp i szerokość u podstawy 31,3 metra. Wysokość drzewa mierzy się według objętości pnia, nie gałęzi ani korzeni. Dzieje się tak, ponieważ gałęzie i korzenie mogą się z czasem złamać, co czyni pomiary niewiarygodnymi. Drzewo Sherman jest oficjalnie największym żywym drzewem na Ziemi i co roku przyciąga tysiące odwiedzających do parków narodowych w Kalifornii. Więc jeśli miałbyś okazję wspiąć się na jedno z tych drzew, które byś wybrał, nie zapomnij dać nam znać w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij kliknąć przycisku lubię to i udostępnij go swoim znajomym i rodzinie, aby mogli również poznać 10 największych drzew na świecie. Do zobaczenia w kolejnym ekscytującym filmie. Do tego czasu, do widzenia.